Dzisiaj trochę o medycynie paliatywnej. Cześć, to ja Mariusz, a to jest mój kanał Lekarz z Niemiec. Warto znać. Dzisiaj opowiem Wam o takiej instytucji jak Wunschewagen, a zacznę od pewnej historii. Był sobie pacjent, który był ogromnym fanem, wielkim fanem Bayernu Monachium i był ciężko chory, był w zaawansowanej chorobie nowotworowej. I nie zostało mu już dużo czasu i chciał pojechać na mecz Bayernu Monachium, być może ostatni. Miało to dla niego bardzo duże znaczenie i rodzina próbowała to zorganizować i nie wiedziała, jak podejść do tematu. Trzech wolontariuszy przyjechało karetką, taką pseudokaretką, bez leków i zabrali go na mecz Bayernu Monachium. Ten pacjent sobie wszedł wejściem dla niepełnosprawnych i miał wygodne i przystępne miejsce i obejrzał mecz swojej ulubionej drużyny. Kiedy mecz się skończył i wszyscy zaczęli opuszczać boisko, ten pacjent powiedział do wolontariuszy, że on jeszcze chce chwilę tutaj zostać. Stadion zrobił się pusty, wszyscy wyszli, a ten pacjent dalej był na swoim miejscu, na swojej leżance i patrzył na puste boisko. Minęła godzina, minął kolejny czas, dalej był na stadionie. Porządkowy, który zajmował się trawą, zrobił swoją robotę i wybierał się do domu i zobaczył tego człowieka i przechodząc koło niego powiedział: hej, to co? Do następnego razu. A ten człowiek odpowiedział: wiesz co? Dla mnie nie będzie następnego razu. Po krótkiej chwili poprosił wolontariuszy, żeby poszli do samochodu i pojechali do domu. I to właśnie robi Wunschewagen. Spełnia ostatnie życzenie, sprawia, że ludzie mogą się jeszcze poczuć wyjątkowo. To jest organizacja non-profit, funkcjonuje na zasadzie Spende, czyli darowizn. Ludzie, którzy tam pracują, pracują tam dobrowolnie. Nie ma podziału na lekarz, pielęgniarz, to są zespoły. Wunschewagen jest w stanie zrobić to, co system rodzina, pogotowie nie jest w stanie zapewnić. Wunschewagen zabiera ludzi na krótkie wycieczki, na spacer nad jezioro, w góry, na statek, na zamek, a może na ciasto do miasta, a może na grób żony, męża, na ślub, na uroczystości rodzinne i dodaje życiu naprawdę wartości. To tyle na dzisiaj. Fajnie, że jesteście. Oglądajcie i do jutra.